Dzisiaj pokażę wam, jak zdobyć bardzo dużo smaczków. Na początku słuchamy i wykonujemy każde polecenie. Wszystko powtarzamy kilka ra- razy, aż nasza lambadziara będzie myślała, że idzie wszystko zgodnie z jej myślą. Teraz zaczynamy pomału strzelać foszki i przestajemy jej słuchać. No i teraz się zacznie. Teraz trzeba robić wszystko odwrotnie, niż nasza lambadziara tego oczekuje. Sama sobie leż. Ja nie mam ochoty po tym błocie się turlać. Leżeć i leżeć, jakie to jest nudne. Daj więcej smaczków i przestań wymyślać. Dawaj smaczki, wyciągaj z tej swojej kieszeni, a nie mnie tutaj tresujesz. Dawaj smaczki.